Vlad and Niki.
Wow, ale ekstra!
Uuu, fajnie.
Ja też chcę spróbować. Super.
Mike! Dzieci nie mogą z tego korzystać. Umyj usta i masz karę.
Okej, wujku.
Dalej, dalej, masz karę. Dostałeś karę.
Haha, ktoś dostał karę! Wow, ale fajnie! Wow, super! Hej, Alice, co ty tu robisz? Ups. Nie, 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 nie możesz bawić się prawdziwym makijażem, Alice. Ale chcę być taka ładna jak ty, ciociu. Umyj twarz i masz karę. Okej. Zrobione. Chcę się tylko bawić. Alice, tadam! Wow, zabawkowy makijaż! Będę fajna i ładna! Dziękuję! Nie ma za co.
A? Makijaż nie jest nawet fajny. Fajnie! Chcę pojeździć samochodem.
Gotowe. Chyba potrzebuję ręczników.
To jedyna szansa na przejażdżkę samochodem. Nie dosięgam pedału. Teraz mogę jeździć samochodem.
Mike, co robisz w moim samochodzie?
Chcę się tylko pobawić prawdziwym samochodem.
Mike, masz karę. Nie możesz bawić się prawdziwym samochodem. Mike, masz 10 minut kary. Hej, Mike, czas minął. Jesteś teraz wolny.
Hurra! Dziękuję, wujku, ale ja naprawdę chcę pojeździć samochodem.
Dobra, dobra, Mike, chodź ze mną.
Tak!
Proszę bardzo, Mike.
Wow! Dziękuję, wujku!
Jazda samochodem nie jest taka fajna.
Wow! Chcę być silny jak wujek!
Tak. Uff. Wystarczy na dziś.
I strasznie ciężkie!
Hej, Mike, Mike, co robisz?
Chcę być silny jak ty, wujku!
Ale to nie jest dla dzieci.
Ale jak mogę stać się silny?
Mam coś dla ciebie. Patrz.
Wow, super! Tak! Wow, bardzo mi się podoba!
Proszę bardzo. 1, 2, 3. Możesz teraz ćwiczyć tutaj.
Hurra!
Ćwiczenie nie jest takie fajne. Ugotuję coś dla cioci. Alice, przestań. Alice, co ty robisz?
Robię ci obiad, ciociu.
O nie, nie możesz gotować na prawdziwej kuchni.
Ale ja chcę tylko coś ugotować.
Dobrze, Alice, chodź za mną.
Zobaczmy.
Patrz!
Wow, super!
Teraz możesz bawić się w gotowanie tutaj.
Hurra! Teraz jesteś moim klientem. Usiądź, proszę. Co chcesz jeść?
Poproszę jeden stek.
I jedna pizza dla mnie!
Okej. Zamówienie jest gotowe. Oto twój stek.
Pyszności, dziękuję.
A oto twoja pizza.
Mua, pycha!
Hej, dzieciaki, co tu robicie?
O, po prostu udajemy, że jesteśmy dorośli.
Dzieci, nie starajcie się dorosnąć na siłę. Cieszcie się dzieciństwem, bo to taka frajda.
Tak! Hi, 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 hi. Chris, jak myślisz, ile balonów potrzeba, żeby utrzymać ciężarówkę? 4! Okej, spróbujmy. Raz, dwa, trzy. Nie działa. To na pewno zadziała. Tak, bo to tyle balonów. 3, 2, 1, dalej.
1.
Wow! Tak, fajnie! Papa, samochodzie.
O, och. Hej, dzieciaki, co tu robicie?
Próbujemy sprawić, żeby auto latało. Czy możesz nam pomóc w unoszeniu większych przedmiotów?
Myślę, że to świetny pomysł na eksperymenty.
Hurra!
Chodźmy!
Chodźmy.
Hurra!
O! O, to!
Hej, Chris!
Fajny flaming.
O, dziękuję bardzo.
Okej, dzieciaki, mamy wszystko, czego potrzebowaliśmy, ale brakuje nam dwóch rzeczy. Balonów i helu.
Wow.
Zróbmy to. Tak! Więc, dzieci, jak myślicie, ile balonów potrzeba, żeby unieść superbohatera?
2, 4.
Okej, sprawdźmy.
Dalej.
Ups.
O, potrzebujemy jeszcze dwóch.
Jeszcze dwóch?
Tak.
Dobrze. Możesz latać. O nie. Wow, leci, patrzcie.
Tak.
Potrzebowaliśmy 7 balonów, aby unieść Hulka.
Myślę, że potrzebujemy takiej samej ilości balonów.
Sprawdźmy to. 1, 2, 3.
2, 3.
Wow!
Wow!
Leci, patrzcie!
Wow, super!
Sprawdźmy, ile balonów potrzebujemy, aby unieść banany.
Chyba 20. 9.
Sprawdźmy. 1 balon, 2 balony, 3 balony, 4 balony, 5 balonów, 6 balonów, 7 balonów, 8 balonów.
Wow!
Myślę, że potrzebujemy jeszcze jednego.
Tak. Wow!
Dzieci, pamiętajcie, że wypuszczanie balonów jest szkodliwe dla naszej planety, dlatego ściągamy je z powrotem. Hej, Mike, co robisz?
Chcę zobaczyć tego flaminga.
Okej, chodźmy.
Hurra! Hurra! Zróbmy to. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Wow!
Wow!
11 balonów na flaminga.
Tak! Chłopaki, chcę podnieść tego misia.
Zróbmy to.
Tak!
Hurra!
Dalej!
Dalej! O, patrzcie!
Wow! Leci tak daleko.
17 balonów na pluszowego misia.
Tak.
Ua! Zwiążmy to.
Wow, hurra! Hurra!
Wow!
Tak wysoko!
Do auta potrzebowaliśmy 21 balonów.
Hurra! Bardzo dużo! Zróbmy to. Ile balonów uniesie ten samochód?
Myślę, że 12.
Myślę, że 14.
Sprawdźmy ten samochód z 9 balonami.
Tak.
Wow!
Wow!
Spróbujmy z 24. Raz, dwa, trzy.
3.
Wow!
Wow! Tak, samochód!
Wow!
Myślę, że to 20 balonów. 20, 28.
Okej, sprawdźmy. Wow!
Wow!
Uhu!
Leci! O nie!
Ach, ach, 29 balonów na tę butelkę.
Tyle balonów na tę małą butelkę.
Zdecydowanie tak. Przynieś następną rzecz. Och, to jest arbuz. Przetestujmy naszego arbuza.
Tak, tak.
Okej? Och, myślę, że to za mało balonów. Macie jakieś pomysły, jak sprawić, żeby był lżejszy?
Wiem, możemy zrobić sok z arbuza. Wow! Odświeżający.
Czy jest pyszny?
Ale pycha.
Czas unieść naszego arbuza.
Hurra!
1, 2.
Hurra!
Leci wysoko.
Tak.
Co dalej?
Dom!
Okej.
1, 2, 3, dalej! Tutaj! Bliżej! No dalej, wujku! Ach, jest na drzewie! Jest tutaj!
Tak.
Tak! Tak! Gotowe!
Więc co będzie następne?
Duże auto!
Uch, <laughs> haha. Ile potrzebujemy balonów?
Potrzebujemy 40.
Ile?
Do 50.
O, bardzo dużo. Okej, sprawdźmy to.
Tak. Żeby latał. Tak, zdecydowanie.
Są 4 balony jumbo, ale to za mało.
Dlaczego?
Potrzebujemy więcej. Teraz jesteśmy gotowi do startu.
Tak.
1, 2, 3, start!
2, 3, dalej, start!
Wow!
Wow! Wow, jak daleko odlatuje! Proszę pana, idzie pan z nami? Myślę, że tak.
O, to kosmita!
Nadszedł czas, aby odesłać cię z powrotem do domu.
Okej, zróbmy to.
Tak.
1, 2, 3, start!
2, 3. Pa! Myślę, że niedługo będzie w domu. Tak, jest tak daleko. Tutaj.
Pa!
Pa!
Dzieci, dzisiaj było tak fajnie.
To było duże doświadczenie. To było mnóstwo balonów.
Tak, tak! 1, 2, 3, 4.
Tak! Mike, gdzie jesteś? Co to jest? Wow! Wskakujmy do środka! Mike, chodź, jesteś następny! Okej. Wow! Wow! Posprzątajmy tutaj. Tak, zróbmy to.
Posprzątane.
Chris, Mike! O, co to jest? O, dzieci, gdzie jesteście?
Gotowe, gotowe. Chcę dom Lego. Zamówmy Lego. Dobrze. Trrr. Poproszę 1000 klocków Lego. Dobrze, dziękuję. Wow, nadchodzą! Jakie przeniesiemy? Rękami? Nie, mam lepszy pomysł. Tak! Wow! Fajnie! Chodźmy do Chrisa. Wow! Ale ich dużo! Wow, jak dużo Lego! Chodźmy! Wow! O, możemy zawiązać koła. Tak! Gotowe! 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 Myślę, że musimy go umeblować. Tak! Nadchodzi! Chodźmy szybko! Tak, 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 tak! Chodźmy do naszego domku na drzewie. Tak! Gotowy? Tak! Ech. To już ostatnia rzecz. Tak! Chodźmy. Zostało jeszcze dużo klocków. Zawsze chciałem mieć farmę. Zbudujmy ją! Tak, chodźmy!
Dach jest gotowy! To jest dla kurczaka. Tu mieszka koza. Dla króliczka. Tu żyje świnka. Teraz wejście! Wejście gotowe! Okej, zostały nam zwierzaki. Chodź! Proszę, proszę, zapraszam tutaj, tutaj. Proszę wyjść. Zgubiłem cię. <laughs> Przyprowadzę więcej zwierząt. Dobrze. <laughs> Dom jest tutaj. <laughs> Otwieraj! Cześć, kochani. Cześć, kochani. Chodźcie tutaj, króliczki, ale jesteście słodkie. Fik, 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 fik. Otwórzmy śwince. <laughs> Pam, pam, pam. Cip, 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 cip. Zobaczcie, jakie macie domki. Puti, puti, puti. Nasza farma jest przeurocza. Tak!